Witam Państwa bardzo serdecznie w trzecim odcinku naszego historyczno-językowego podcastu. Kontynuujemy zagadnienie genealogii języka polskiego. Poglądy tu prezentowane pochodzą w głównej mierze z artykułu Ogólne warunki powstawania słowiańskich języków narodowych i literackich we wczesnym średniowieczu na przykładzie polskim, autorstwa Stanisława Urbańczyka, ale wsparte są także informacjami z podręcznika do gramatyki historycznej Krystyny Długosz-Kurczabowej i Stanisława Dubisza. Artykuł profesora Urbańczyka, napisany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku, przedstawia dziewięć zagadnień związanych z rozwojem polszczyzny literackiej. Postaram się w jasny sposób omówić każde z nich i dołożyć własny komentarz do tych rozważań. Poprzedni odcinek zakończyłem słowami Jana Baudouina de Courtenay, który rozwój wczesnej polszczyzny postrzega jako nieprzerwane kontinuum sięgające od mniej lub bardziej osadzonej w czasie wspólnoty praindoeuropejskiej poprzez wspólnoty bałtosłowiańską i prasłowiańską aż do wykształcenia się polszczyzny. Ideę tę przedstawia oś czasu zawarta na wykresie pochodzącym z podręcznika do gramatyki historycznej języka polskiego. Mam nadzieję, że informacje zawarte w poprzednim odcinku pozwolą Państwu lepiej zrozumieć pewne kwestie szczegółowe poruszane przez Stanisława Urbańczyka. Normy językowe. Witold Taszycki i Tadeusz Milewski przyjmują, że pierwsze normy ponaddialektalne uformowały się dopiero w piętnastym wieku, podczas gdy Kazimierz Nitsch i Tadeusz Lehr-Spławiński ich istnienie datują już na wiek jedenasty. Zdecydowałem się użyć formy ponaddialektalny zamiast ponaddialektyczny, którą stosuje Urbańczyk, aby uniknąć skojarzenia ze zagadnieniem dialektyki i jednoznacznie nakierować uwagę na dialekty, czyli zróżnicowanie regionalne języka. Chodzi bowiem o stosowanie pewnej zunifikowanej wersji polszczyzny bez względu na miejsce przebywania użytkowników języka. Przykładem może być brak mazurzenia na krakowskim dworze książęcym, który otoczony był gwarami mazurzącymi. Według pierwszej grupy badaczy przed wiekiem piętnastym możliwe było tylko istnienie norm na podstawie odziedziczonych tendencji. Przykładem podanym przez Urbańczyka jest przegłos polski, czyli dyspalatalizacja głoski e w o. Zagadnienie istnienia norm językowych niesie ze sobą refleksję na temat wyznaczania granic monarchii wczesnofeudalnych. Urbańczyk podaje trzy możliwe wyjaśnienia tej zgodności. Granica państwa została ustalona wzdłuż językowej, granica polityczna stworzyła językową i językowa, i polityczna są wynikiem jeszcze innego czynnika, mianowicie fizjograficznego. Dwie skrajne badacz ów odrzuca jako niemożliwe do zaistnienia w tym okresie historycznym. Jedynym według niego prawdopodobnym jest rozwiązanie drugie. Rozumie on to w ten sposób, że w granicach wyznaczonych politycznie zanikały lub zostały wyparte wszelkie odstępstwa od norm powszechnie panujących na terenie danej monarchii.
Wnioskiem płynącym z tych rozważań jest stwierdzenie, że język etniczny wzrastał równolegle z państwowością. Urbańczyk uznaje jednocześnie, że życie społeczne w monarchiach feudalnych miało takie formy, które umożliwiały ujednolicenie języka. Krótko mówiąc, Stanisław Urbańczyk przyjmuje, że normy ogólnojęzykowe, ponaddialektalne, mogły istnieć przed wiekiem piętnastym i są jego zdaniem silnie związane z procesami państwotwórczymi. Świadomość narodowa jako czynnik normotwórczy. Innym argumentem przemawiającym za postawioną wcześniej tezą są działania kronikarskie, takie jak Kronika Galla Anonima. Autor był cudzoziemskim duchownym, a jednak wyraża on poglądy i uczucia wyraźnie patriotyczne i narodowościowe. Jest więc dowodem na to, że cudzoziemskie duchowieństwo szybko podlegało wpływom polskiego środowiska i się do niego dostosowywało. Musiała więc istnieć już w jego czasach dość wysoka świadomość narodowa, a przez to i językowa. Jeśli przyjmiemy, że w wieku jedenastym rozpoczyna się rozwój normy językowej, która pierwotnie działała na rzecz odziedziczonych tendencji, to należy również uznać, że w wiekach następnych, dwunastym, trzynastym, czternastym, działało już na rzecz wybranych świadomie cech dialektalnych, wprowadzając je do mowy ludzi kulturalnych i do pisma. Czynniki różnicujące. Okres rozbicia dzielnicowego, przypadający na lata tysiąc sto trzydzieści osiem do tysiąc trzysta dwadzieścia, mógł niekorzystnie wpłynąć na formowanie się ogólnopolskiej normy językowej. Podział polityczny mógł bowiem silnie zróżnicować polszczyznę lub umocnić cechy dialektalne poszczególnych dzielnic. Tak się jednak nie stało. Nawet Mazowsze, którego odrębność przetrwała przeszło trzysta lat, nie wytworzyło granicy językowej. Wniosek stąd płynący jest zatem taki, że już przed okresem rozbicia feudalnego musiały wytworzyć się pewne tendencje ogólnopolskie, skoro po zjednoczeniu księstw dzielnicowych możliwe było od razu powstanie ogólnego języka literackiego. Dialekty plemienne. Niewątpliwe jest istnienie jakichś wczesnych tworów politycznych przed ostatecznym uformowaniem się monarchii wczesnofeudalnej, to jest wczesnego państwa piastowskiego. Pytanie, które w tej kwestii się nasuwa, brzmi, czy niektóre znane nam historyczne cechy dialektalne są odbiciem granic dialektów plemiennych? Można na nie odpowiedzieć dwojako. Nie, jeśli pod terminem plemię będzie się widziało drobne jednostki etniczne. Tak, jeśli rozważy się, czy w granicach pewnych zjawisk językowych nie można by się dopatrzeć istnienia przedpiastowskich państewek. Choć ślady pozostawione w języku są rzadkie, bo państwa te były słabo zjednoczone i krótkotrwałe, to jednak pewne stare wspólności językowe wielkopolsko-mazowiecko-pomorskie są chyba echem jakiegoś wcześniejszego tworu państwowego. Przykładem może być wokalizacja miękkiego elsonantu w o po spółgłosce zmiękczonej, twardego w o po niezmiękczonej, czy wyrazy typu domk i chłopc.
Ponadjednostkowe rozszerzanie normy językowej. Stanisław Urbańczyk podejmuje zagadnienie, jakie grupy ludzi szczególnie przyczyniły się do ustalenia i szerzenia ogólnych norm. Wyróżnia pięć obszarów, które następnie szczegółowo omawia. Rozwój miast. Choć archeologiczne dowody jasno świadczą o tym, że miasta istniały i rozwijały się praktycznie od początku polskiej państwowości, to jednak nie do przecenienia jest oczywiście kolonizacja na prawie niemieckim, społeczno-gospodarcze zjawisko trwające w Europie Środkowo-Wschodniej od dwunastego do czternastego wieku. Napływ obcej ludności i restrukturyzacja miast w oczywisty sposób wyeksponowały dwie funkcje języka, jednoczącą i różnicującą, co w konsekwencji sprzyjało unifikacji normy ogólnopolskiej. Dodatkowo miasta jako ośrodki przemysłowo-handlowe skupiały ludność z różnych terenów, a zatem posługującą się różnymi odmianami języka etnicznego. Koniec końców takie kontakty musiały dokonać istotnych zmian w języku w postaci wyrównywania różnic gwarowych. Ośrodki produkcji książkowej. Oczywiście przed wprowadzeniem i upowszechnieniem się druku rola takich ośrodków była istotnie mniejsza, nie była jednak całkowicie pozbawiona znaczenia. Dużą rolę odgrywały w Polsce zwłaszcza kancelarie książęce, w których co prawda sporządzano dokumenty po łacinie, jednak polszczyzna była w nich obecna w postaci nazw własnych. Uderzające, zdaniem Urbańczyka, jest niewystępowanie w tych nazwach naleciałości gwarowych lub znaczne ich ograniczenie, co świadczyć może o świadomym działaniu pisarzy. Związaną z tym kwestią jest również niepokrywanie się granic administracji kościelnej z krainami geograficznymi Wielkopolska, Małopolska, Mazowsze. Konsekwencją tej niejednorodności granic były migracje skrybów, którzy mogli pracować na różnych terenach, a więc szczególna dbałość o normę językową w zapisie nazw miejscowych i osobowych była tu istotnym czynnikiem. Szkolnictwo. Niewielka liczba ośrodków oświatowych, Poznań, Gniezno, Kraków, wymuszała na absolwentach ujednolicenie poglądów językowych. Dowodem na istnienie tego zjawiska jest grafia. Urbańczyk przywołuje przykład o przekreślonego, oznaczającego samogłoskę nosową, później zwyczaj zapisywania palatalności spółgłosek. Zmiany, które upowszechniły się w całym piśmiennictwie, choć wyraźnego przymusu odgórnego nigdzie nie było. Nie bez znaczenia jest też fakt zmienności ośrodka centralnego władzy w Polsce. Ponieważ nie znajdował się on w tym samym miejscu, to żaden dialekt nie mógł przewyższyć w znaczeniu pozostałych. Choć kulturalne i polityczne znaczenie Krakowa wzrosło dzięki rozwojowi szkolnictwa wyższego i rozwojowi drukarń, stało się to już na tyle późno, że małopolskie tendencje takie jak przejście wygłosowego ch w k czy stosowanie końcówki ech zamiast m w czasie przeszłym nie zdołały zdominować polszczyzny ogólnej.
Szkolnictwo. Łacina versus polszczyzna. Osobną kwestią jest status języka rodzimego wobec, jak się wydaje, wszechobecnej w dobie średniowiecza łaciny. Urbańczyk stanowczo obala sąd, jakoby łacina tak bardzo górowała nad językiem polskim, również w szkolnictwie, aby rozwój polszczyzny był wstrzymywany lub niemożliwy. Choć niewątpliwe jest, że łacina była językiem wykładowym, to jednak językiem komentarza i tłumaczenia był język polski. Urbańczyk kwestionuje też pogląd, który głosi, że dwór królewski czy książęcy był opanowany przez język obcy. Podaje trzy argumenty. tysiąc trzysta trzydziesty dziewiąty rok. Proces z krzyżakami, w którym powołano osiemdziesięciu trzech świadków świeckich, z których tylko dwunastu rozumiało po łacinie. tysiąc pięćset trzeci rok. Wielkiemu dygnitarzowi Lanckorońskiemu spisano instrukcję po polsku, bo nie rozumiał po łacinie. Orzechowski wspomina, że w młodości jego dziadka, czyli w połowie wieku piętnastego, wstyd było szlachcicowi umieć po łacinie. Z tych dowodów można zatem wysnuć wniosek, że dyskusja na dworze książęcym mogła się odbywać tylko po polsku, ponieważ łacina dostępna była nielicznym i to w głównej mierze duchownym. W takich warunkach naturalnie musiało dochodzić do rozwoju i ujednolicania polszczyzny. Ostatnim argumentem, który podaje autor artykułu, jest dyskusja w sprawach teologicznych zorganizowana na dworze królewskim w tysiąc czterysta trzydziestym pierwszym roku. Odbyła się ona w całości po polsku, ponieważ chodziło nie o popis przed obcymi, lecz o przekonanie swoich, do których można było trafić tylko poprzez język ojczysty. Urbańczyk komentuje na końcu tych rozważań, że reformacja nie zrobiła pod tym względem żadnego odkrycia. Jej zasługą jest tylko większe użycie języka rodzimego w piśmie. Dwory. Dwór książęcy czy biskupi niewątpliwie wpływał na szerzenie się norm językowych. Wynikało to zarówno z mecenackiej roli dworu, jak i z faktu, że dwór był tworem niejednorodnym, w którym spotykali się przedstawiciele różnych dialektów. Ostatecznie na upowszechnienie zasad poprawnościowych wpłynęły także liczne i regularne podróże dworów po kraju. W obliczu przytoczonych faktów przypisywanie całości zasług upowszechnienia norm językowych drukarzom wydaje się mocno przesadzone. Nie mogliby oni bowiem wytworzyć zasad poprawnościowych, gdyby nie istniały one w erze przeddrukarskiej. Należy zatem stwierdzić, że wydawcy książek byli przede wszystkim wyrazicielami już wcześniej ustalonej, kolektywnej świadomości językowej rodzimych użytkowników, a stabilizacja normy następowała w wyniku działania wymienionych wcześniej czynników.
Literatura ustna. Stanisław Urbańczyk tylko sygnalizuje to zagadnienie. Zwraca jednak uwagę na to, że zaskakująco dopracowane pod względem kunsztu literackiego są kazania świętokrzyskie, najstarszy polski zabytek języka i literatury. Najprawdopodobniej styl ten wyrobił się dzięki długiej tradycji głoszenia kazań, bądź to improwizowanych, bądź spisywanych po łacinie, ale głoszonych po polsku. Wzór. Niewątpliwy jest oczywiście wpływ łaciny na język polski, ale drugi ważny wzór językowy stanowiła czeszczyzna. Wpływ ten odzwierciedla się nie tylko w zapożyczeniach, lecz także we wzorach stylistycznych, które dzięki bliskości rodzinnej języków były łatwe do zaadaptowania. Rękopiśmiennictwo. Urbańczyk staje w kontrze do zdania, że teksty rękopiśmienne są jedynie tekstami gwarowymi. Argumenty przeciwko tej tezie są dwa. Po pierwsze, podczas porównywania dwóch tekstów pochodzących z tego samego regionu i czasu, na przykład Roty Małopolskiej i Psałterz Floriański, wyraźnie widać, że stopień nasilenia gwaryzmów jest różny, przy czym liczba zjawisk gwarowych jest w ogóle niewielka, co świadczy o świadomym doborze środków językowych przez piszącego. Po drugie, Urbańczyk wyróżnia już na tym etapie polskiego dorobku piśmienniczego kilka rejestrów stylistycznych. Przedstawia je w kolejności od najbardziej wysublimowanych do najbardziej potocznych. Biblia i psałterze, przeznaczone dla klasy wyższej i pisane na wyraźne zlecenie mocodawców. Tu język jest najbardziej staranny, a zjawiska gwarowe są w tych tekstach rzeczą wyjątkową. Kazania. Teksty do użytku osobistego piszącego, a więc mające charakter nieco mniej, choć wciąż formalny, jako że były przeznaczone do publicznego wygłoszenia. Utwory wierszowane przeznaczone do publicznej recytacji. Na przykład rozmowa mistrza ze śmiercią, którą charakteryzuje dosadność i najprawdopodobniej celowe zbliżenie do języka mówionego. Zapiski sądowe, najbliższe lokalnym sposobom mówienia. Język literacki, a język mówiony. Istnieją dwie rywalizujące ze sobą teorie, kiedy wytworzyła się norma języka ogólnopolskiego. Jedni przyjmują wiek jedenasty, inni dopiero piętnasty. Obie te grupy jednak zgadzają się co do tego, że najpierw wytworzony został dialekt kulturalny, który musiał się rozprzestrzenić, aby dopiero na tym gruncie mogła powstać literacka odmiana polszczyzny. Niewątpliwe jest, że ponaddialektalne normy nie mogły być, przynajmniej początkowo, wszędzie jednakowo realizowane. W stu procentach, jak mówił Urbańczyk, mogły być realizowane tylko w regionach, z których pochodziły. Przykładowo Wielkopolanin bez problemu mówił chwała zamiast fała, inaczej krakowianin, ale już z trudem wyzbywał się wymowy typu reno czy bojeli się. Odwrotnie Małopolanin czysto wymawiał wyrazy rano i bali się, ale miał problemy z niemazurzeniem.
Rozwój dialektu kulturalnego był dość oczywisty. Najpierw posługiwała się nim dość wąska grupa specjalistów, dopiero potem wraz z polonizacją miast w wieku piętnastym, wraz z postępem oświaty, zaczęła się umacniać. Do połowy szesnastego wieku nie było jeszcze rozróżnienia językowego między szlachcicem a chłopem. Dopiero druga połowa tego stulecia powoli wprowadza takie przeciwstawienie. Wpłynęły na to zarówno rozpowszechnienie druku, rozwój szkół oraz gospodarcze i prawne skrępowanie chłopów. Na rozwój języka ogólnego, jego norm ponaddialektalnych, jego odmiany kulturalnej wpływały czynniki polityczne, takie jak formowanie się wczesnych monarchii, kulturalno-gospodarcze, druk, szkolnictwo, czy wcześniejsza tradycja, literatura ustna i rękopiśmiennictwo. Do ustalenia szczegółów kształtowania się ogólnopolskiej normy językowej potrzebne są również szczegółowe badania historii społeczeństwa i gospodarki wczesnopiastowskiej monarchii. Tyle na dziś, drodzy Państwo. Mam nadzieję, że wykład był owocny. W ramach zadania domowego zostawiam w opisie pod filmem link do artykułu, innego artykułu Stanisława Urbańczyka, który polecam Państwu przeczytać. W najbliższym czasie ułożę jakiś krótki test, żeby sprawdzić, czy wykonali Państwo zadanie domowe. Tymczasem, jak zawsze, życzę zdrowia i pozdrawiam. Jakub Figus.